Czy jeżeli kobieta utożsamia się z energią wiedźmy, to utożsamia się bardziej z tą negatywną częścią, tak czy nie? Co przychodzi?
Nie. Jestem, jestem, nazywając siebie wiedźmą, e, dobrze wie, że jest ta wiedza minusowa i plusowa.
Bardzo popularne są różnego rodzaju kursy, warsztaty e, uruchamiające energię wiedźmy.
No jest dwuznaczne tutaj, widzę i te plusy i minusy.
Rozumiem, że to jest uzależnione od intencji.
Tak, zdecydowanie, a mi się tu też pokazuje od serca, czyli od tej wewnętrznej etyki, którą ta osoba akurat ma. Mhm.
Mhm. Z tego co wiem, odbywają się takie warsztaty właśnie, które mają uruchomić, e, aktywować energię wiedźmy w kobiecie. E, I, cze- i,
Jest dwuznaczność straszna. Tutaj czuję taką mocną i pokazuje mi się nawet.
I często się zdarza, że u kobiety aktywuje się dokładnie to, co było opisywane w sesji i to, co opisywała Natalia wcześniej, czyli fizyczne wykręcanie ciała, oczy się zmieniają, syk się pojawia. Czy te istoty mają świadomość tego, co się z nimi dzieje? Czy to jest ich świadomy wybór, że pozwalają się przejąć takiej energii, tak czy nie?
Nie.
No właśnie.
Mi się to pokazuje jako ingerencja, ale być może dlatego, że jestem w przestrzeni tutaj z tej sesji i tu doszło do czegoś takiego na sto procent.
Okej, dobrze.
Aczkolwiek jak tak się uniosę do góry, to widzę, że jest bardzo różnie. Niektórzy mają, tutaj wszystko wychodzi z serca. Zależy, jaka jest ta intencja. Bo czasem ta osoba chce być takim, nie wiem, demonem seksu, czy nie wiem czego, co tam, <laughs> jaką ona ma intencję, tak?
Okej, dobrze.
Więc to się też będzie aktywować, tak? Ale te, na, e, widzę, że jest też dużo osób, które mają, mają taką po prostu ingerencję, jak tutaj w tej sesji też, jak najbardziej.
Mhm. Mhm. Mhm.
A są też takie, widzę, osoby, ale to jest bardzo mało, kilka procent, najwyżej sześć, pięć.
Dobrze.
I one są bardzo takie chętne, ale raczej się nie uaktywniają i one uaktywniają ten plusowy, plusową cechę wiedźmy. Tylko się bardzo szybko odpinają później od tej grupy i działają na swoim, nie wiem, takich zasadach i jest zupełnie niezależnie.
Mhm.
Tak mi się pokazuje.
Mhm.
Czyli potencjał jest no, różnoraki bardzo.